Sam Sulek w ten weekend zamknął usta wszystkim hejterom, wygrywając swoje pierwsze zawody kulturystyczne i to w fenomenalnym stylu. Wielu nie dowierzało w jego sukces na scenie, zwłaszcza po wspólnym pozowaniu z Ursem Kalecińskim, gdzie nie da się ukryć, zaprezentował się ciut słabiej od bardziej doświadczonego Ursa, który na koncie ma wiele startów, ale z całą pewnością nie można stwierdzić, że został zdominowany. Wręcz przeciwnie, Sam już w tamtym momencie imponował jakością sylwetki, a teraz tylko to potwierdził, startując w swoich pierwszych zawodach. Czy przed nami właśnie zaczyna się era Sama Suleka, kulturysty, który dominuje rywali nie tylko liczbami wykręcanymi w mediach społecznościowych? Suplementy KFD kupisz taniej z kodem STALOWY. Wystartował w NPC Legends w Classic Physique w dywizji do 1,80 m. Jeżeli chodzi o przedział wagowy dla tej grupy, to było to mniej więcej między 95 kg a 99. Sam wniósł na wagę 98, więc idealnie zmieścił się w górnej granicy limitu wagowego. Wyszedł na scenę w topowej formie, kompletnie deklasując rywali w swojej grupie. W amatorskich zawodach wygląda to tak, że zwycięzcy poszczególnych grup stają w szranki między sobą. Z takiej grupy zwycięzców wyłaniany jest jeden zawodnik, ten najlepszy z całej kategorii Classic Physique, który zostaje wygranym całych zawodów i ten tytuł trafił właśnie do Sama, zresztą bardzo słusznie. Pochylmy się nad jego formą startową trochę bardziej, bowiem jest co analizować. Myślę, że na początek musimy skomentować jego nogi, bowiem był to jeden z tych elementów, o który wielu fanów się obawiało ze względu na mocno odstające mięśnie dwugłowe, natomiast wyglądały całkiem nieźle na scenie. Z kolei czwórki Sama prezentowały spore rozmiary, natomiast mogłyby mieć jeszcze wyraźniejszą separację, co widać na przykład w pozie bicepsy przodem na tle mięśni czworogłowych jego rywala po prawej. Idąc wyżej, środkowa sekcja bez zarzutów. Świetny wakuum robiło robotę. Symetryczne, bardzo ładnie ukształtowane kostki na brzuchu doskonale komponowały się z mięśniami skośnymi. Idąc jeszcze wyżej, mieliśmy kolejny przykład tego, jak przygotować sylwetkę do startu w zawodach kulturystycznych. Świetnie rozbudowana klatka piersiowa dodawała pełności, ale to, co najbardziej wyróżniało Sama na tle pozostałych zawodników, to mięśnie naramienne. Pękate, okrągłe, bardzo dobrze wyseparowane. Było to szczególnie dobrze widoczne w klatce bokiem i w legendarnej pozie Arnolda Schwarzeneggera. Z kolei największa liczba fanów Suleka zwróciła uwagę na kapitalną choinkę na jego plecach, którą prezentował tuż przed przejściem do bicepsów tyłem oraz najszerszych tyłem. Dół jego pleców był nie tylko świetnie rozbudowany i trójwymiarowy, ale także docięty i prążkowany. W tym elemencie nawiązywał wręcz do takich legend kulturystyki jak Samir Banu, znany właśnie z dopracowania tego elementu w pozach tyłem.
W tricepsach bokiem natomiast mogliśmy zobaczyć w całej okazałości doskonałą proporcję Sama między rozmiarem górnych partii i docięciem w środkowej sekcji. Dzięki świetnemu przygotowaniu Sam nie tylko zwyciężył te zawody, ale też zapewnił sobie start w Arnold Classic za niecałe 2 tygodnie, 28 lutego. Po pierwszych zawodach Sama Suleka z pełną odpowiedzialnością możemy stwierdzić, że pokazał się jako znakomity pretendent do poważnej kariery zawodniczej w przyszłości. Wprowadźmy kilka faktów, które tym bardziej przybliżą Ci, dlaczego mamy prawo wyciągać taki wniosek. Sam przygotowywał się bez trenera, co oczywiście nie oznacza, że nie słuchał podpowiedzi innych, bardziej doświadczonych zawodników tu i ówdzie, ale faktem jest, że nie miał nad sobą konkretnej osoby, w cudzysłowie opiekującej się nim przez cały czas podczas przygotowań do startu, co jest typową praktyką w środowisku kulturystycznym. Sam nie dość, że samodzielnie przygotował znakomitą formę, która zapewniła mu zwycięstwo, to w dodatku był w stanie podejmować racjonalne decyzje i zachować trzeźwość umysłu do samego końca, co widać chociażby na jego nagraniu z dnia ważenia, gdzie dzielił się z fanami swoimi spostrzeżeniami. Najwyraźniej Sam doskonale wiedział, co robi i jak powinien przejść przez cały proces redukowania wagi, chociaż można było obawiać się o jego dyspozycję ze względu na tempo gubienia kilogramów. Tak jak wspomniałem już w jednym z ostatnich materiałów, Sam redukował mniej więcej 2,5 kg tygodniowo. A warto zaznaczyć, że aby osiągnąć takie tempo spalania tkanki tłuszczowej, musiał być na deficycie rzędu 2000 kilokalorii dziennie. Tak czy inaczej, zdaje się, że nie miało to większego wpływu na jego samopoczucie przed zawodami. Sam wyglądał na naładowanego energią i podekscytowanego swoim pierwszym startem. Co więcej, musimy zdać sobie sprawę, że presja, jaka na nim ciąży, jest większa niż na niejednym zawodowcu, ponieważ Sam Sulek ma ogromne zasięgi w mediach społecznościowych i całą masę ludzi śledzących jego poczynania. Sam dźwignął to bez większego problemu, co może zwiastować również predyspozycje psychiczne do radzenia sobie z presją całej otoczki startu w zawodach.
Mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę. Ty nie wiesz, jaką ja mam mocną psychikę. Facet, co ty mówisz?
Jeśli wydaje Ci się, że jest to proste zadanie dla kogoś, kto tak jak Sam jest obyty z kamerą, to przypomnij sobie, jak się czułeś na swojej ostatniej redukcji w jej końcowej fazie. A teraz dodaj do tego fakt, że zawodnicy na scenie mają zdecydowanie poniżej 10% tkanki tłuszczowej, więc musiałbyś to uczucie jeszcze pomnożyć razy kilka, żeby zdać sobie sprawę, jak wyczerpującym psychicznie i fizycznie jest start w zawodach kulturystycznych. Jeżeli chodzi o elementy do poprawy u Sama, możemy wskazać grubość mięśni najszerszych grzbietu, co było szczególnie widoczne w bicepsach tyłem.
I mówimy tu oczywiście w kontekście startów w kulturystyce na najwyższym światowym poziomie, bo tak jak już wspomniałem wcześniej, Sam ogólnie wyglądał fenomenalnie na scenie, zdecydowanie lepiej od pozostałych zawodników, natomiast skoro celuje wysoko, jeśli chodzi o jego karierę zawodniczą, to powinniśmy go równie skrupulatnie ocenić adekwatnie do jego ambicji. Kolejnym elementem, który mógłby dopracować, jest poziom docięcia, na co wskazywały pośladki, które wyglądały, jakby trzymały jeszcze trochę tkanki podskórnej. Przyczyn mogło być kilka, niekoniecznie tylko zalegający tłuszcz. Sam mógł nie przeprowadzić optymalnie procesu odwodnienia i ładowania węglowodanami, co objawiło się brakiem nabicia w tamtej części ciała. Wskazywałoby na to jeszcze jedna poszlaka, mianowicie w dniu ważenia Sam podzielił się ze swoimi widzami tym, jak aktualnie wyglądają jego mięśnie czworogłowe uda, a trzeba przyznać, że robiły piorunujące wrażenie z dobrze widocznymi wszystkimi głowami i prążkowaniem. Na scenie, tak jak mówiłem, trochę zabrakło tego efektu, więc mamy prawo podejrzewać, że wkradł się tu jakiś drobny błąd w dniu ładowania. Ponadto dało się też zauważyć, że Sam musi dopracować pozowanie, ponieważ chciałoby się lepszej przypinki w dolnych partiach, co przyszłoby mu łatwiej, gdyby pozował niżej na nogach, bowiem często praktycznie stał na prostych. Generalnie to są detale, które mogłyby wydawać się nieistotne w kontekście całej świetnej prezencji Sama na scenie. A jednak biorąc pod uwagę to, że wygraną na NPC zapewnił sobie możliwość startu w Arnold Classic już 28 lutego, to powinien czym prędzej zwrócić uwagę na te szczegóły, które w rywalizacji na znacznie wyższym poziomie będą mogły przesądzić o tym, czy to właśnie w ręce Sama trafi karta Pro. Warto docenić ambicje sportowe Sama, ponieważ faktem jest, że mając już taką pozycję w mediach, jaką ma, nie musiałby zajeżdżać się ciężkimi przygotowaniami i startami w zawodach, by zapewniać sobie dochód pewnie do końca życia. To pokazuje, że Sam Sulek nie kreował swojej postaci, a po prostu ma szczerą pasję do kulturystyki, co właśnie w tym roku zaczyna objawiać się wszystkim niedowiarkom. Niestety sama szczera zajawka nie wystarczy, żeby zdobyć kartę Pro, bowiem tak naprawdę dopiero teraz zacznie się prawdziwa zabawa w kulturystykę. Zawody Arnold Classic Amatorów to już bardzo wysoki poziom, ponieważ każdy startujący musiał być wcześniej w pierwszej dwójce na jakichś regionalnych zawodach mniejszej rangi, tak jak to zrobił Sam, wygrywając NPC. Co za tym idzie, każdy ze startujących w praktyce może być na bardzo zbliżonym poziomie jakości sylwetki do Sama, biorąc pod uwagę i docięcie, i ilość masy mięśniowej. W takiej sytuacji to właśnie detale, o których wspominałem wcześniej, mogą zadecydować o wyłonieniu zwycięzcy. Z kolei patrząc na sylwetki pierwszej trójki klasyfikacji Men's Classic Physique Overall zawodów Arnold Classic w 2024, Możemy zauważyć, że choć są to naprawdę topowe sylwetki, to Sam Sulek nie odstaje od nich i wygląda na to, że spokojnie mógłby z nimi powalczyć. Porównując go na przykład do Lukasa Funka, który właśnie podczas tych zawodów wygrał kartę Pro, to widać, że Sam musiałby rzeczywiście dopiąć wszystkie elementy swojego startu, by zająć czołową lokatę. Jeżeli tylko zdąży popracować nad pewnymi detalami swojego pozowania, a także uzyskać odpowiednie nabicie w dniu startu, to myślę, że mimo małego doświadczenia możemy upatrywać w Samie jednego z faworytów do zwycięstwa. Sam Sulek to z jednej strony całkiem rozsądny gość, który ma pewien plan w głowie i cele do osiągnięcia. Potrafi odpowiednio przygotować się do zawodów, wyjść i zamieść konkurencję, a to wszystko w wieku raptem 23 lat. Z drugiej strony czasami można odnieść wrażenie, że Sam stawia wszystko na jedną kartę, wliczając w to swoje zdrowie, tylko po to, by ten cel osiągnąć i tutaj z kolei jego wiek nie jest zaletą, ponieważ bardzo prawdopodobnym jest, że sterydy anaboliczne będą mu towarzyszyć przez resztę drogi, a o tym, że mogą mieć druzgocący wpływ na organizm, mówiliśmy już wielokrotnie. Zdarza się, że ktoś zacznie młodo i nie będzie to skutkować otarciem się o zaświaty. Wystarczy spojrzeć na Arnolda Schwarzeneggera czy Chrisa Bumsteada, którzy zapisali się już w historii jako wybitni kulturyści. Obydwaj zaczynali branie stosunkowo wcześnie, podobnie jak Sam Sulek. Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że Sam również będzie relatywnie dobrze znosił przyjmowanie środków dopingujących, bowiem z taką ambicją i determinacją prawdopodobnie ma szansę zajść wysoko. A ty co myślisz? Czy Sam Sulek ma potencjał na przyszłego Mr. Olympia? Napisz w komentarzu, jak widzisz jego przyszłość w kulturystyce. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.